Wydarzeniem ostatnich dni była oczywiście wizyta kanclerz Niemiec Angeli Merkel w Warszawie. Tym bardziej zaskakująca dla niektórych, że jeszcze rok temu w propagandzie polskiego rządu i mediów pisowskich Merkel była politykiem, który w zasadzie był skreślony z rachunku politycznego Polski, był bardzo krytykowany. Tymczasem w tej chwili mieliśmy wizytę bardzo rozbudowaną, jeżeli chodzi o spotkania i wydaje się, że ciepłą od strony atmosfery, która panowała. Można więc zadać pytanie, co się stało w ciągu tego roku, że nastąpiła taka zmiana podejścia do Angeli Merkel, czy w ogóle szerzej do Niemiec. I bez wątpienia musimy to połączyć z wynikiem wyborów w Stanach Zjednoczonych, czyli z wyborem Donalda Trumpa. Oficjalnie Prawo i Sprawiedliwość uznało, że wybór Trumpa jest również jego sukcesem, że objęcie władzy przez ekipę Trumpa w Stanach Zjednoczonych ułatwi PiSowi poruszanie się na arenie międzynarodowej. Jednak jest to tylko pozór, bo w rzeczywistości wiemy doskonale, że politycy Prawa i Sprawiedliwości życzyli sobie zwycięstwa Hillary Clinton. Z jednego prostego powodu, dlatego że Donald Trump zapowiadał w kampanii wyborczej radykalną zmianę stosunku do Rosji w kierunku dogadania się z Władimirem Putinem i stworzenia czegoś w rodzaju nowego podziału sfer wpływów. Była to koncepcja, która była bardzo ostro atakowana jeszcze zanim Trump był politykiem znaczącym, dlatego wydaje mi się, że jego wybór na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych był dla Prawa i Sprawiedliwości swego rodzaju szokiem. W związku z tym, kiedy pojawiło się niebezpieczeństwo, oczywiście biorąc pod uwagę filozofię polityczną naszych władz, ale nie tylko przecież rządu, ale również opozycji, porozumienia Stanów Zjednoczonych z Rosją, nagle Niemcy, które były krytykowane ze wszystkich stron za politykę imigracyjną, europejską, politykę gospodarczą, nagle stały się znowu sojusznikiem. Pierwsze jaskółki tej zmiany podejścia do Niemiec były jeszcze w zeszłym roku, kiedy ustami między innymi premier Beaty Szydło i prezydenta Andrzeja Dudy stwierdzono, że najlepszym kandydatem na kanclerza Niemiec w tegorocznych wyborach właśnie powinna być Angela Merkel. Był to wyraźny sygnał na zmianę stanowiska Polski w podejściu do Niemiec. I drugie pytanie, które rodzi się przy tej okazji, jak to oceniać? Czy jest to słuszna koncepcja? Oczywiście w podtekście każdego posunięcia polskiej dyplomacji czy polskiej polityki zagranicznej od co najmniej kilkunastu lat jest e, oczywiście stosunek do Rosji. Jak wiadomo, Niemcy, które jeszcze niedawno były krytykowane między innymi za to, że mają zbyt bliskie relacje z Rosją, że dogadują się ponad naszymi plecami, w tej chwili prowadzą, i to jest paradoks dzisiejszych czasów, najbardziej antyrosyjską politykę. Na przykład kanclerz Merkel jest zdecydowaną przeciwniczką zniesienia sankcji ekonomicznych wobec Rosji, o czym bardzo wyraźnie mówi już prezydent Donald Trump. Tak więc w optyce polityków naszego rządu i partii rządzącej i opozycji nagle Angela Merkel staje się w jakimś sensie sojusznikiem w tym twardym kursie wobec Rosji. Jest to jedyne wytłumaczenie tej zmiany, która w tej chwili się dokonała na odcinku niemieckim i tą główną przyczyną jest, tak mi się wydaje, właśnie stosunek do Rosji. Poza tym weźmy pod uwagę, że Polska dokonała pewnego posunięcia politycznego w, w czasie przewrotu na Ukrainie razem z Niemcami. Pamiętamy to spotkanie w Kijowie, w którym uczestniczył jeszcze Radosław Sikorski, kiedy Polska, Francja i Niemcy prowadziły bardzo wyraźną politykę rozgrywania sytuacji na Ukrainie. Z tego punktu widzenia, z punktu widzenia tamtego wyboru, jakby jedziemy na tym samym wózku co Niemcy. I wreszcie na koniec można zadać pytanie, czy to jest polityka słuszna z punktu widzenia polskich interesów. Otóż wydaje się, że na pewno stosunki z Niemcami nie powinny być napięte z jednego prostego powodu, że polska gospodarka jest bardzo ściśle związana z niemiecką. Czy nam się podoba, czy nie, obroty w zeszłym roku to jest sto miliardów euro, to jest olbrzymia suma. W związku z tym chociażby z tego punktu widzenia te stosunki powinny być poprawne. Ale nie oznacza to, że powinniśmy być uzależnieni we wszystkich sferach od polityki niemieckiej i że nie powinniśmy mieć własnej polityki. Tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość właśnie w odniesieniu do Niemiec głosiło głównie politykę suwerenności i własnego zdania. W związku z tym ta dwoistość w podejściu PiSu, z jednej strony oficjalna radość ze zwycięstwa Donalda Trumpa, a z drugiej strony strach przed konsekwencjami jego polityki jest bardzo charakterystyczny i niestety nie odbiega od praktyki politycznej, którą obserwujemy w Polsce co najmniej od kilkunastu lat. Jak to się może skończyć, tego nie wiemy. Jedno jest pewne, że w polityce, którą stosujemy od wielu lat, polityce zdecydowanie antyrosyjskiej, tych sojuszników nam ubywa z każdym dniem. Może więc się zdarzyć tak któregoś dnia, że i Niemcy przestaną być takim sojusznikiem i wtedy Polska zostanie sam na sam z Ukrainą, co naprawdę ma już miejsce od dłuższego czasu. Także patrzę na to z pewnym sceptycyzmem, na to zbliżenie Polski z Niemcami i raczej nie rozwiązuje to tych problemów, przed którymi polska polityka stoi, a rozwiązać te problemy, myślę tu o polityce wschodniej, powinniśmy sami.